Dzień dobry. Dziś znowu kipiąca zieleń. Jest fantastycznie. Ciepło, ale bez przesady. dwadzieścia parę stopni. Także witamy na naszym poligonie. W cudzysłowie pewnym. To jest las, do którego zaglądamy z dwóch powodów przeważnie. Raz, żeby testować różne gadżety. Drugi powód jest naszego tutaj szwendania jest zazwyczaj taki, że chcemy się po prostu wyluzować. To znaczy mm, odpocząć sobie po prostu. Zaszyć się w głuszy. Jest tu w miarę, to nie jest jakoś tak super odludne miejsce, ale w miarę. Więc są tu takie miejsca, w których się można zaszyć i poobserwować sobie przyrodę, co też dziś mam zamiar uczynić przy okazji testowania tego, czego brakowało mi ostatnio, czyli stołu. Dobra, nie jest jakoś bardzo gorąco. No, w ogóle nie jest bardzo gorąco, ale jest dość ciepło. Zmierzamy oczywiście do miejsca, w którym się rozłożymy, ale żeby to uczynić, musimy najpierw tam oczywiście dojść. A gdzie to będzie, to się w sumie trochę okaże, bo jeszcze nie wiem. Coś nas tutaj próbuje odstraszyć. Dobra, teoria jest taka, że tam jak widać mamy strumyk. Mamy lewy spad i prawy. I tam właśnie w prawo pójdziemy, próbując, ponieważ tam Tam jest wyżej, więc będziemy widzieć z góry mniej więcej tę całą okolicę. Oczywiście bardzo mniej więcej, ponieważ nie wiem, gdzie tam znajdziemy jakieś płaskie miejsce. Płaskie, w miarę płaskie miejsce, żeby się rozłożyć w miarę wygodnie. Nawet tu moglibyśmy, ale jesteśmy zbyt odkryci na tym terenie. Chciałbym jednak, żebyśmy byli w miarę zasłonięci czymś z jednej strony, a drugą stronę mieli w miarę odkrytą. Wówczas byłaby szansa na cokolwiek. Ja chciałem sobie potestować obiektyw, natomiast zasada jest taka przy tego typu działalności, że trzeba w dane miejsce się udać bardzo wcześnie. Czasami trzeba w tym miejscu posiedzieć kilka dni, żeby, o, oczywiście nie non stop, ale czasami trzeba poświęcić dużo, dużo, dużo więcej czasu w takim miejscu, żeby mm, mieć szansę uwiecznić coś ciekawego naprawdę. Jest fajnie. No i mam stolik. OneTigris to się nazywa, to się nazywa worktop. O, worktop to się nazywa. Bardzo przyjemna rzecz. Tu nie tylko na tych końcach mamy aluminiowe pręty, ale również tutaj co jakieś pięć centymetrów, dziesięć, jakoś tak. W każdym razie one tutaj są takie ożebrowanie tutaj się znajduje. Pod spodem mamy siatkę, co widać było przy rozstawianiu, żeby można było schować tutaj jakieś graty. Zwłaszcza że ten stolik może też służyć za osłonę od deszczu ewentualnego i możemy tam sobie kempingowo coś wrzucić. Natomiast to przemoknąć za szybko nie powinno. Cały stolik waży właśnie też około tysiąc trzysta gramów mniej więcej, więc jest delikatnie cięższy od krzesła. Natomiast co zauważyłem, jest to jakaś, jakieś nowsze podejście delikatne do tematu, ponieważ składanie tego pająka, który jest pod spodem, w tym wypadku jest troszeczkę udoskonalone. Niewiele, ponieważ niewiele, niewielkiego udoskonalenia to wymagało, natomiast jest tutaj widać, widać ewidentnie, że jest tutaj pewna, pewne usprawnienie dokonane przy składaniu, to pokażę. Przy okazji sprawdzamy tą kuchenkę z Decathlonu. Forclaz M T pięćset chyba ona się nazywa. Przeważnie sprawdzamy kuchenki pod kątem tego, jak szybko gotują. W tym wypadku chcemy, aby ta kuchenka gotowała wolno. Jak najmniejszy ogień, żeby się nie przypaliło. Tak, dziś nie ma liofilizatów, dziś normalne żarcie grzejemy.
Musi sobie pobulgotać. Oczywiście mógłbym sobie to przełożyć do miseczki z Wildo, bo tych stąd nie wziąłem, ale w sumie jak mam garnek, może być garnek. Z garnka też można jeść. Wpadłem na fajny pomysł. Właściwie to nie tylko, nie tyle pomysł, co wpadłem na ciekawą rzecz. Znaczy, czy ciekawą, to się okaże. I chciałbym ją przetestować pod kątem tego, czy faktycznie jest dobrą alternatywą do Leathermana Signala. Trzeba podkreślić, bardzo tanią alternatywą. Jest to taki M-Tac. I dlatego w pouchu od M-Taca, tak? Nie, zupełnie przypadkiem. Tam mi akurat wszedł ładnie. On też przychodzi w pouchu, znaczy w pokrowcu. On też przychodzi w pokrowcu, który jest przypinany do paska. Nie lubię takich, więc <clears throat> uznałem, że ten M T od M-Taca przyda się, sprawdzi się do tego względu, pod tym względem trochę lepiej. Taki ładny, nawet ładny, zielony, dość ciężki. Że o sygnalu już było bardzo dawno temu, to jest bardzo dobry multitool, ale drogi. Teraz chyba kosztuje już ponad pięćset złotych, jeżeli nawet nie ponad sześćset. Nie jestem na bieżąco z cenami. W Leathermanach jest też taka dość ciekawa cecha, że jest tutaj pewien mechanizm, który powoduje, że po otwarciu tego narzędzia w ten sposób nie da się wyjąć tych ostrz, które możemy ewentualnie, którym moglibyśmy się ewentualnie skaleczyć. Wychodzi taki pin po otwarciu tego, tych kombinerek wychodzi taki pin, który tutaj blokuje tą możliwość tego otwarcia. Po to, aby jeżeli coś dłubiemy, walczymy z czymś dość intensywnie, żeby nie okazało się, że nam wyskoczy ostrze i przetniemy sobie palec. Mogłoby to być bardzo nieprzyjemne. Nasz M-Tac jest bardzo podobny, jeżeli chodzi o gabaryty. Troszkę grubszy, ale ogólnie bym przyjął bardzo podobny wagowo, też podobny tak przynajmniej na oko. I co my tu mamy? Mamy ostrze gładkie, blokowane liner lockiem. Mamy z narzędzi dostępnych od zewnątrz już wszystko, cała reszta wyciągana przy pomocy paznokcia. Mamy przecinak do pasów, czyli trochę inne podejście, ale już nie blokowany. Kolejne narzędzie to otwieracz do butelek z, ze śrubokrętem płaskim. Mm, co my tu jeszcze ciekawego mamy? A, piłę, ale zdecydowanie krótszą niż w Leathermanie. Tak ze dwa razy. No dobrze, przesadziłem z tym, że ze dwa razy, ale krótszą trochę. Przynajmniej optycznie to tak, na oko to tak wygląda. Natomiast piła też się składa sama. Raz, dwa, trzy było. Co my tu jeszcze mamy? Otwieracz do Co to za otwieracz? Coś jakby otwieracz do konserw? Nie, tam to był otwieracz do konserw? To było chyba, to jest chyba otwieracz do konserw, a to jest do butelek. Mniejsza o to. I na końcu mamy szerszy śrubokręt płaski. Z jednej strony mamy z jednej strony mamy tego typu pilnik, z drugiej strony tego typu pilnik. I czy to jest wszystko? Aha, po tej stronie mamy, ale to niezwykle ciężko chodzi. O, chyba udało mi się to w końcu rozruszać. Mamy śrubokręt krzyżakowy, który też się składa sam, nie ma blokady. A oprócz tego oczywiście mamy kombinerki, ale oczywiście zdecydowanie mniejsze dla porównania z Leathermanowymi. Jest to zdecydowanie mniejsze. Tak to mniej więcej wygląda. Dość delikatne, w sensie wyglądają na dość delikatne, chodzą lekko i mają asystę, to znaczy sprężynę. To jest całkiem fajne. Lubię tego typu kombinerki w Leathermanach. Kombinerki z, ze sprężyną ma O H T na przykład. Wydaje mi się, że tylko, ale mo-, mo-, mogę się mylić. Prawdopodobnie jest jeszcze jeden albo dwa modele, które mają również sprężynę. I pomęczymy tego M T A K-a, zobaczymy, co z niego wynika. Oczywiście, co jest wart. Oczywiście to nie jest tak, że nie było czegoś bardziej podobnego. Na przykład jest taka wersja z, z takim karabińczykiem M T A K-a. Natomiast wydaje mi się, z tego co patrzyłem, on był zdecydowanie mniejszy. Więc te gabaryty były dość małe. A chciałem coś, co byłoby w miarę porównywalne. W związku z czym wybrałem to. Tak sobie obserwuję i powiem szczerze, niewiele widać. Niewiele widać z tego względu, że chyba się nagadałem już. I nakrzątaliśmy się tutaj. Posiedzimy tu jeszcze trochę. Mamy czas. Najlepsze jest to, że nawet nie wiedziałem, że mi tego brakuje, dopóki nie, nie użyłem stolika. No przecież to jest fantastyczne. Mam rozłożony stolik. Mieści mi się tu wszystko. Mogę na tym gotować. Nie muszę się dzie-, nie muszę, mm, się borykać z ewentualnym błotem albo nie wiem, śniegiem czy czymś. To teraz to, teraz to akurat jest przyjemnie. Natomiast ogólnie yy, fantastyczną rzeczą jest posiadanie stolika jakiegoś. Ten akurat wydaje się niezły, aczkolwiek zobaczymy z czasem, jak, jak, jak to, jak to się sprawdzi.
Hmm, ciekawostka a propos stolika jest taka, że to nie jest specjalnie drogi stolik. Mniej więcej kosztował tyle co krzesło. Natomiast mm, zaraz po zamówieniu te stoliki zniknęły. Jakoś takie miałem szczęście. I po jakimś czasie powróciły. Nie ma w tym kolorze teraz, jak patrzyłem, ale są czarne. Kiedyś czarnego szukałem, ale nie było. Ostatecznie stwierdziłem, że czarny nie jest najlepszym kolorem. Jeżeli chodzi o stolik, wydaje mi się, że lepszym jest kojot. Jeszcze myślałem o zielonym, ale wykupili, więc ostatecznie stanęło na kojocie. I ciekawostka jest też taka, że yy, minęły od zakupu chyba dwa tygodnie, czy, czy coś koło tego. Powrócił czarny, tych kolorów nadal nie ma, natomiast już jest droższy. W polskim, bo ja to kupowałem na Amazonie, w polskim, z polskiej sprzedaży, z tego co widziałem, dokładnie ten stolik kosztował sześćset złotych. Nie rozumiem tych cen, naprawdę nie rozumiem. dwieście złotych za taki stolik można dać. Tutaj te elementy składają się w ten sposób. Po prostu. W stoliku jest trochę inaczej. Tu są takie wycięcia na naszą gumkę. Trochę to pomaga. Opuszczamy naszą miejscówkę. Wydaje mi się, że tu już nic nie spotkamy ciekawego. Tak zatem zmieniamy miejsce i będziemy obserwować chyba gdzieś z okolic samochodu bardziej. Śmieszna sprawa, gdyby ktoś dwa lata temu, czy nawet rok temu zapytał mnie, czym będę się fascynował za jakiś czas w leśnych moich przygodach, e, stół i krzesło <laughs> byłoby zdecydowanie na końcu listy. Jeżeli będziemy sobie siedzieć w jakimś miejscu bez hamaka, bez założenia, że będziemy, że tak powiem, drzemać w hamaku, to krzesło naprawdę robi robotę. A stolik, stolik jest chyba nawet fajniejszy niż krzesło. Jest gdzie położyć nasze rzeczy na w miarę czystej powierzchni.
Strasznie mi się to podoba. Nie twierdzę, że ten stolik jest najlepszy na świecie. Jest całkiem ok. No, używam go dzisiaj. Też go nie używałem pierwszy raz. Dzisiaj go używam chyba trzeci. Natomiast trzeci albo czwarty. <clears throat> Natomiast poza tym, że stwierdzam, że jest bardzo w porządku. No dobra. Ale korzystając z okazji, że bateria mi się kończy i miejsce na karcie, e, pora zakończyć naszą przygodę. Na dziś wracamy powoli do bazy. Cześć! Ależ fantastycznie dzisiaj było. Znowu się wy... zrelaksowałem. <laughs> Tak, tak o to chodziło. Ostatnio się tak miałem zrelaksować, ale tak do końca mi nie wyszło. Dziś mi wyszło. Relaksowanie nie jest łatwą rzeczą, żeby się tak po prostu powyłączać.